Witajcie na www.biegamblog.pl. Dzisiaj przedstawiam Wam maskę antysmogową firmy RESPRO, model Ultralight Green. Maska została wykonana ze stretchu, dzięki temu jest mocno elastyczna oraz przede wszystkim jest bardzo lekka. Za filtrację powietrza w masce odpowiedzialny jest filtr submikronowy HEPA Type. Dzięki niemu z powodzeniem możemy wyeliminować pyły PM2,5 i PM10, które tak naprawdę są najbardziej szkodliwe dla nas, dla naszych płuc, dla naszego zdrowia. Maska nie posiada filtru węglowego, przez co nie filtruje związków, które znajdują się w spalinach samochodowych na przykład, przez co nie do końca ten konkretny model maski nadaje się do biegania w centrum miasta czy jeździe na rowerze w centrum miasta, gdzie tak naprawdę stoimy w korku i wdychamy spaliny. Natomiast na potrzeby biegania na dworze w okresie jesienno-zimowym, gdzie mamy do czynienia ze smogiem z kominów, jak najbardziej to urządzenie jest odpowiednie. Nie będę Was zanudzał tutaj różnymi nazwami marketingowymi różnych elementów tej maski. Dla zainteresowanych odsyłam na stronę internetową producenta. Natomiast no, co jest najważniejsze, dostajemy bardzo fajnie zapakowaną maseczkę w pudełeczku poza maską i poza jednym filtrem, który oczywiście jest wymienny. Dostajemy fajną saszetkę, że możemy sobie maskę wrzucić do plecaka czy gdziekolwiek indziej. Natomiast po co to wszystko? Po co maska antysmogowa? No niestety jesień, zima w naszym kraju to jest bardzo zły stan powietrza. Bardzo duże ilości pyłów PM10 i PM2,5, które błyskawicznie przenikają do naszych płuc. Normy są regularnie przekraczane. Zresztą wystarczy otworzyć okno czy wyjść na dwór, zaciągnąć się powietrzem i wszystko od razu czuć i słychać. No słychać, nie słychać, ale czuć, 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 czuć po prostu ten gryzący w gardło dym. Niestety jest też tak, że w naszym kraju Poziom alarmowania i poziom informowania o smogu jest dopiero po przekroczeniu jakichś chorych norm. W innych krajach te poziomy są znacznie, znacznie niższe. Przez co de facto jeśli nasz kraj miałby mieć takie same normy jak w innych krajach zachodnich, no to tak naprawdę przez pół roku non-stop, dzień w dzień praktycznie te normy byłyby przekroczone. Natomiast to najważniejsza jest świadomość tego, że problem niestety istnieje, że niestety cały czas jest temat smogu i trzeba z tym walczyć. Dlatego dla ochrony naszego zdrowia maska RESPRO do zastosowania.
Trening w masce. Dosyć ciężko się biega. Maska jest bardzo lekka. Jest wygodna. Jak widzicie, mam wpięte słuchawki. No, w słuchawkach troszeczkę jest gorzej, ponieważ wypadają z ucha przez naciągnięcie, ale da się. Natomiast bez słuchawek jest zdecydowanie lepiej. Treningi powtórzeniowe, interwałowe w masce nie polecam. Natomiast wolne wybiegania jak najbardziej tak. Natomiast trzeba mieć świadomość, że zdecydowanie trudniej się oddycha. Ale swoją podstawową funkcję maska spełnia, czyli nie czuć smrodu. Proszę, jaki ładny dymek z kominka. Biegłem do lasu. Wobec tego maskę mogę już zdjąć. Czuć różnicę. Czuję zapach dymu troszeczkę, więc maska zdecydowanie spełnia swoje zadanie. Natomiast tutaj w lesie mimo wszystko wolę biegać bez maski. No i tak zrobię. Natomiast kiedy wybiegnę z lasu, znowu założę maskę z powrotem. Myślę, że to jest dobry pomysł.
Maska jest o tyle fajna, że można ją bardzo fajnie sobie złożyć, włożyć do kieszonki w kurteczce, <laughs> może mi się przylepia do rękawiczek.
Zapinamy sobie kurtale i możemy sobie dalej biec. Lecimy dalej na trening. Biegłem z lasu i się zaczęło. Szkoda, że nie można nagrać zapachu. Póki co jeszcze. Natomiast wybiegłem z lasu i już się zaczęły problemy. Największym minusem biegania w masce to jest jednak ograniczony przepływ powietrza. Przez co oddycha się dość ciężko. No i co najważniejsze, wewnątrz maski, zwłaszcza teraz, jest dosyć parno. Maska odprowadza powietrze, natomiast jakby w środku zbiera się para, przez to jest ciepło. Więc bieganie przez dłuższy czas w masce, taki powiedzmy trening godzinny, to będzie bardzo trudny. Natomiast w momencie, kiedy tak jak ja chcemy sobie dobiec do lasu, to jest sam raz w porządku. Jeśli ktoś uważa, że w centrach miast jest problem ze smogiem, zapraszam na podmiejskie miejsca. Bieganie w masce nie jest łatwe, więc jeśli mamy wybór zrobić trening na dworze, kiedy jest duży smog, nie iść na trening lub zrobić trening na bieżni, na siłowni, no to oczywiście zachęcam do zrobienia treningu. Natomiast trening na dworze pod warunkiem właśnie zabezpieczenia się w taką maskę. No w momencie, kiedy mamy założoną, to naprawdę filtracja jest bardzo dobra. Kiedy ściągnę, czuję ten gryzący dym. Znaczy tego dymu nie widać, tak, ale czuć, kiedy mocniej, mocniej się zaciągniemy. Oczywiście mieszkańcy sławnego Krakowa i okolic, no niestety są przyzwyczajeni do tego dymu, także na pewno nie odczuwają tego w taki sposób jak my. No, okres jesienno-zimowy jest najgorszy pod tym względem, więc trzeba się w jakiś sposób zabezpieczać. Polecam maski od RESPRO.
Prezentowana maska kosztuje 265 zł. Odsyłam Was na stronę polskiego dystrybutora, na stronę www.respro.pl. Znajdziecie tam szczegółowe informacje na temat zastosowanych technologii. Zobaczycie sobie, w jaki sposób dobrać odpowiednią maskę, jakie filtry zostały zastosowane. Możecie sobie przejrzeć całą ofertę masek. Jest bardzo, bardzo dużo różnych modeli, cechujące się różnymi parametrami, różnymi zastosowaniami. Natomiast jakby tutaj dla biegaczy, dla osób aktywnie uprawiających sport mamy do wyboru generalnie trzy modele, które znajdziecie szczegółowo opisane na stronie dystrybutora. Ze swojej strony tylko dodam, że maska Ultralight no jest lekka, tak? Jest bardzo lekka, dzięki temu biegnie się w niej komfortowo. <laughs> Śmieszne jest to, że jakby ona jest głównie przystosowana do biegania latem i w okresie takim ciepłym, natomiast w zimie jak najbardziej również spoko można w niej biegać i jak najbardziej dobrze się spisuje. Ja ze swojej strony dziękuję bardzo, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na stronę www.biegamblog.pl.